Witam Państwa w środę drugiego dnia września, z tej strony Daniel Kostecki. Obserwujemy wykresy głównych par walutowych. No i tak też na parze euro-dolar obserwujemy lokalne uspokojenie nastrojów. Wszystko w oczekiwaniu na jutrzejsze decyzje Mario Draghiego, jutrzejsze decyzje w sprawie stóp procentowych, konferencję prasową szefa Europejskiego Banku Centralnego. To wszystko będzie miało najprawdopodobniej istotny wpływ na notowania euro-dolara, który z perspektywy z kolei wykresu dziennego póki co wygląda dość prospadkowo ze względu na to, że rynek porusza się w ramach kanału trendowego, który korygował ten cały ostatni silny trend spadkowy, no i też nie miał siły na dotarcie do linii poprowadzonej po szczytach, która z kolei to była linią oporu. No i założenie jest takie, że jeżeli notowania nie są w stanie wybić się górą z kanału, no to powinny wybijać się dołem. Dodatkowo mamy tutaj trójfalowy ruch przypominający korektę prostą ABC. Jeśli zatem doszłoby do pokonania wsparcia w okolicach 1,1150, wtedy też można by oczekiwać pokonania również linii trendu poprowadzonej po dołkach i pogłębienia spadków. Wydaje się, że jedyną szansą dla rynkowych byków, jeśli chodzi o euro, byłoby tylko wybicie górą z kanału wzrostowego, gdyż tego typu zjawisko mogłoby przyspieszyć ruch do góry, natomiast od tego ograniczenia jesteśmy całkiem daleko w związku z tym, jak na razie ten scenariusz jest mniej prawdopodobny, zwłaszcza że Mario Draghi i spółka mogliby zapowiedzieć na przykład przedłużenie programu QE lub też zwiększyć jego skalę, tak aby jeszcze bardziej pobudzić europejską gospodarkę. Natomiast jeżeli chodzi o parę funt-dolar, tutaj te spadki, pomimo tego, że są systematyczne, to za każdym razem teraz jak widzimy wybicie dołka, od razu obserwujemy jakąś próbę powrotną. Podobnie jest również i teraz. Na poprzedniej świecy zostały wybite lokalne dołki i od razu próba wzrostowego odreagowania. Natomiast patrząc szerzej na ten wykres, widzimy od szczytu potencjalny układ fali A, następnie ABC fala B, no i fala C spadkowa, dla której z kolei wsparcia wyznaczają zarówno ekspansja 100% dla pierwszej fali spadkowej, jak i także okolice okrągłego poziomu 1,53, przy którym właśnie jesteśmy, przy którym ta dzisiejsza dzienna świeca może się zamknąć, no ale na to jeszcze musimy poczekać do północy. Patrząc z kolei na parę dolar-jen, tutaj możemy widzieć potencjalny układ pięciofalowego spadku, gdzie ta piątka typu 1, 2, 3, 4, 5 wchodziłaby w skład jeszcze większej korekty ABC, korekty prostej typu A, B oraz C, co by mogło oznaczać, że po przebiciu linii 2, 4 tej linii poprowadzonej po szczytach korekt w tym ostatnim pięciofalowym impulsie, moglibyśmy zobaczyć potencjalny ruch wzrostowy. Najbliższy opór okolice 123, później 125. Natomiast dolar frank ten powinien pozostawać nadal w trendzie wzrostowym. Tutaj mieliśmy taką lokalną korektę nieregularną, czyli nowy dołek, nowy szczyt i potencjalny ruch do góry. Dodatkowo rynek testował z drugiej strony pokonaną linię trendu i ten test zakończył się sukcesem. W związku z tym wydaje się, że dolar jen, oczywiście w przypadku jakichś mało rozczarowujących danych ze Stanów Zjednoczonych w piątek, mógłby podążać na coraz to wyższe poziomy. Z kolei pary surowcowe, tutaj najciekawsza sytuacja na USD CAD-zie, gdzie obserwujemy dywergencję, czyli rozbieżność pomiędzy notowaniami USD CAD a baryłki typu WTI. Baryłka typu WTI podrosła o wiele szybciej niż umocnił się Kanadyjczyk, więc można to wykorzystać w dwojaki sposób, albo traktować, że baryłka WTI wskazała nam drogę dla kursu USD CAD-a, lub też z drugiej strony, jeżeli ktoś zna się i wie, jak tradować na tak zwany pair trading, czyli na dwóch instrumentach, tak aby zagrać na powrót do ich silniejszej korelacji, czyli w tym wypadku short USD CAD, short ropa, no to wtedy też może prowadzić się przy tego typu strategiach, odpowiednio dobierając wielkość pozycji. Natomiast na samym USD CAD obrona linii trendu z potencjałem do jej przełamania i powrotu poniżej poziomu 1,30. Tymczasem Australijczyk czy Nowozelandczyk to są pary względem dolara oczywiście, które powinny dalej tracić na wartości. Oczywiście tutaj też payrolle będą odgrywać ważną rolę, natomiast z perspektywy samej Australii czy samej Nowej Zelandii, no tutaj nic się nie zmieniło, zarówno dla jednej i drugiej gospodarki spodziewane są dalsze cięcia stóp procentowych, w związku z tym czy to właśnie wspomniany Australijczyk, czy też Nowozelandczyk, jak na razie te pary mogą pozostawać w trendzie spadkowym i payrolle też będą takim wyznacznikiem tego, czy ta długoterminowa tendencja po prostu będzie mogła nieco przyspieszyć, no bo zauważamy, że te ostatnie trendy na tych parach nieco spowolniły. Natomiast jeżeli chodzi o rynek akcyjny, to w przypadku zarówno DAX-a czy S&P 500 widzimy potencjalne rysowanie fal piątych w impulsach spadkowych. To jest też podobna historia jak na dolar jenie, czyli impuls, fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, no i możliwa piątka, czyli DAX ponownie w pobliżu wsparcia wynikającego z dolnego ograniczenia w kanale trendowym, no i z możliwością oczywiście jego obrony i ruszenia na północ. Jeżeli EBC zdecydowałoby się luzować politykę monetarną, to taki scenariusz dla DAX-a byłby jeszcze dodatkowo wspierany przez właśnie fundamenty.
Natomiast dla S&P 500 podobny układ, też 1, 2, 3, 4 i potencjalne 5, z tym, że tutaj no, idealną sytuacją byłoby dotarcie do dolnego ograniczenia w ramach kanału trendowego i dopiero później z tego miejsca próba powrotu do wzrostów, bo pomimo tej perspektywy podwyżek stóp w Stanach Zjednoczonych nie za wiele się zmieniło, jeśli chodzi o tendencję dla rynku akcyjnego i tutaj dopiero gdzieś w okolicach trzeciej podwyżki stóp procentowych można by mówić o jakimś przejściu przynajmniej do większej korekty. Na razie korekta była krótka w czasie, co prawda nieco bardziej intensywna, ale już takie intensywne i krótkie w czasie korekty widzieliśmy w historii tego wykresu, także jest to kolejna z nich, a później rynek powracał nadal do trendu i teraz może być podobnie.